Panowie szerzą symbolikę totalitarną. Nie wiem, czy macie ochotę zareagować, ale według dwieście pięćdziesiątego szóstego kodeksu karnego propagowanie tego nie jest legalne.
Chodzi panu o sierp i młot?
No niestety.
Według którego mówi pan?
dwieście pięćdziesiąty szósty.
Eee, wie pan co, no naświetlane było to w mediach dosyć tak poważnie, że,
Pan co? Parę rzeczy było w mediach naświetlane i potem się okazywało zwykle, że inaczej było niż politycy chcieli, wie pan, o co chodzi.
że, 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 że przyjazd, wie pan, no ja nie będę dyskutował o tym, czy politycy chcieli, czy nie, że
Ale chociaż zgłosić może, nie mówię, że pan ich musi ganiać, bo tu trzeba pilnować porządku, no ale chociaż zgłosić, że tacy ludzie chodzą, wie pan.
staramy się o to, żeby, żeby nasz kraj przywitał wszystkich kibiców naprawdę otwartymi rękami. Jeżeli, jeżeli, jeżeli,
No ale nie jest taką symboliką, no. Ja, ja przeciwko Rosjanom nic nie mam, bo sami kibice agresyjni, tylko że po prostu no, niektórzy są nieodpowiedzialni, że takie rzeczy robią. Przecież jakby Niemcy przyjechali ze swastykami do, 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 do Paryża na jakąś olimpiadę, to przecież byłaby chryja, a oni sobie chodzą ze sierpem i młotem i wie pan, nie?
jeżeli, jeżeli oni, jeżeli, jeżeli oni chcą, dokładnie, jeżeli oni chcą ryzykować, że spotkają się z polskimi kibicami, to prewencja, prewencja na pewno ich podejmie coś tam.
A możecie jakoś zgłosić to na prewencję czy coś? Ale dacie chociaż im cynku, może prewencja idą już kawałek miasta i na razie nie zareagowała prewencja, nie?
Prewencja jest rozstawiona po całym mieście, spokojnie, prewencja ich podejmie.
Dobra, dziękuję.